Q and A siedem i to już odcinek siódmy. Ciekawy zbieg okoliczności. Tak ciekawy, że odcinek się pojawia. Zatem lecimy. Pierwszy pierdnąłem, ale śmiechawa. <laughs> Haha, naprawdę ubaw popachy. To moje trzecie pytanie w tej dekadzie? Na to wygląda. Bing bong, bing bong, cing ciąg z dupy ciąg, cing ciąg, cing ciąg, bing bang bom. Przeciąg z dupy ciąg. <laughs> Kurde, nie wiem, czemu mnie teraz to rozbawiło. Cała rymowanka i <laughs> dobitna końcówka. A nie. Ciu cią, rim cim, siabada batia. Ktoś coś dopowiedział? Witaj, witaj. Mydełko fa, siabada, siabada, ty i ja. Mmm, mydełko fa. Wyszedłem dwie minuty po wodę, wracam, a to już koniec Q and A. No, ostatnio wyszedł w miarę krótszy, więc to możliwe. Jeśli prądu nie masz w chałupie, to nie próbuj tego sam naprawić, bo dostaniesz po dupie. To prawda, lepiej nie kombinować, czasami lepiej szukać specjalisty. Jeśli od paru dni nie ma prądu wstaje się, to znaczy, że elektrykowi to wisi. <laughs> Coś w tym jest, coś w tym jest. Grzebiąc w prądzie nie bierz rupy, bo ci spali kawał dupy. Widzę, że na rymowanie ci się wzięło, drogi kolego. Opowieść historię snów, snów. Kot palił Żydów. Nie lubię takich użytkowników. Nie lubisz, a piszesz też z błędami ortograficznymi tak jak on. To znaczy, że po części lubisz. Choć nieświadomie. A kocica z pomocą lupy upaliła se kawał dupy. O co ci chodzi? Chce, no o co mu chodzi? Pewnie chce nam urozmaicić trochę kanał. Przyszedł doktor najebany, dał jej w mordę i wyleciał przez okno. Siedziała na dębie, grzała se w, dup-, grzała se w dupie, a ludziska głupie myślały, że w zębie. Jedzie Arab, jedzie wielbląd, pod nim hasa, a w spodniach trzyma wielkiego kutasa. O Boże. No trochę też nie mam co powiedzieć. Są pewne granice rymowanek, a ty jednak elektryku je przekraczasz. Robert Szwaj-, Szwarncki, oda do schabowego. Ach mój schabowy, w niedzielę na stole leży gotowy, przez moją babcię przygotowany, ach mój kochany. Dobra, tu jeszcze w miarę było ciekawe, tutaj utrzymałeś pewne normy. Widać, że tu się postarałeś.
Znasz typka o niku Perswazy Poidełko? Hmm, poidełko. To ciekawe. Coś mi się może obiło o uszy. Pasta na C P U zmienia, jak ci komputer głośno chodzi, wiatraki wymień na lepsze albo wyczyść. Dziękuję za pomoc, wędrowcze. Widzisz, planeto fak fejków? Masz tutaj młodego specjalistę od kompów, Papę Kalifa. I tak byś szukał pomocy, Papa Kalif ci jej widać udzieli. A tak swoją drogą, Papo Kalifie, może powinieneś robić to i zys- mieć na tym zyski jeszcze. Ale to oczywiście twoja decyzja, to mój tylko taki pomysł. Elo Pamelo, co z tym wirusem? Hmm, co jest? No niby kwarantanny, trzeba siedzieć w domu, żeby nie zarażać i się nie zarazić. Czy teraz Q and A będzie ci się pojawiać częściej, bo Trzebnicka zamknięta? Może się pojawiać częściej, a może i nie. Zależy, może i będę po części brał się trochę za naukę, a może będę jeszcze dalej oddawał się twórcz-, swojej twórczości. Zazdroszczę ci samochodu, ja niestety nie mam pieniążków. No, czy tak zazdrościć? Zwykły samochód, nic więcej. Czy to prawda, że Gil zakłada gildię pogromców koronawirusa? Serio? Coś takiego ktoś zakłada? Bo pierwsze słyszę. Ale gdyby coś takiego było, może i bym dołączył. Ahacz przyszedł? Tak. Czy ja ciebie o to pytałem? Tak. Kurde, nie wiem, czemu to mnie rozbawiło. Może taka trochę to bezpośredniość środkowej strony. Tak, tak. <laughs> Nie wiem, czasami taka bezpośredniość jest zabawna. Ku mać, znowu się zdradziłem. Czy Papa Kalif nie zauważy? Czy nie wiem, czym się zdradziłeś? Może, może coś było w poprzednim odcinku, a ja nie zwróciłem większej uwagi na to. Jak ja znam ten polski? Nie dam rady, jeszcze egzamin przed wakacjami. Oj, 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 Lucaso, mamy przesrane. Po części się z tobą zgodzę jak nic. Ale musimy dać radę. Pokażemy, na co nas stać, trzeba pokazać naszą siłę. Damy radę, przezwyciężymy tą cholerne, tego cholernego koronawirusa, te wszystkie epidemie. Pojedziemy z tym koksem, nie damy się. Widziałem film studniówkowy ze Strzebnicka Milicz, ale niestety ciebie nie widziałem. Nie byłeś na studniówce? Zgadza się, nie byłem. Jaką masz kategorię wojskową, bo mi dali D, a mi E. Co to się stało? Ja rano wstaję, a tu nagle okazuje, że mam ferie. Trzeba z jakoś fajnie korzystać, ale jak? Niby ferie, ale nie takie, że wolne, tylko jednak mamy połączyć je z nauką. No, nauką ma połączyć, ale większość pewnie tak tego nie zrobi. Ale kto wie? Kto wie? Goniec polityczny nie ma racji, nie jestem upośledzący.
Jesteś po prostu niedorozwinięty. Jestem tylko zwykłym idiotą. Nie no, żartowałem, przepraszam. Nie no, widać, że goniec polityczny ma jakiś taki dystans i potrafi przeprosić. Ale środkowa strona sam wolał się tylko przyznać tak naprawdę. Potem niedorozwinięty to nie jest obraźliwe, więc spokojnie, gońcu polityczny. Jako tako nie musiałeś przepraszać, ale to był gest z swojej strony. Taki naprawdę miły, dlatego dla środkowej strony. Czy też uważasz, że ciemna strona powinna zostać prezydentem? Hmm, nigdy się nad tym nie zastanawiałem. Może i powinna, szkoda tylko, że wiekowo raczej nie spełnia wymagań. Czy J D S sześćdziesiąt dziewięć? Monato, już piszę z wyjaśnieniem. Panu powiedział, chodziło o to, że jest dobry spichlerz za jedynie sześćdziesiąt dziewięć złociszy. On po prostu oferuje tobie zakup nowej nieruchomości. Dokładnie o to mi chodziło. No widzisz, jak ja wszystko wiem. Hmm. Spichlerz, tak? Może i bym się skusił, ale no trzeba jednak rzecz obejrzeć. Jak to nieruchomość, to trzeba obejrzeć, zbadać, zobaczyć papiery. Bez tego nie ma co ryzykować jakieś inwestycje. E A Sports? Ja też mam Windowsa siedem, który ma około dziewięć lat. No trochę widać, już go masz. Rusztowania koronawirtus An? Gdzie i jak mogę znaleźć Ahacza? Nie wiem, może sprawdzić u mnie na Discordzie albo do niego napisać prywatnie gdzieś. Korwin Klein upośledzący? Ale Janua Korwinę Kleine? Masz coś do mnie? Co? <laughs> Okej. Okay. Spoko. Dobra. Nawet nie wiem, jak to dobitnie skomentować. Czy Windows siedem z środkowej strony ma więcej lat niż on sam? Niemożliwe. Cóż, niemożliwe, możliwe, kto to wie. Chociaż wątpliwe, skoro Windows siedem powstał jeszcze w dwudziestym pierwszym wieku. Napisałem tego dziesięć komentarzy, jej, nie dostanę bana. No to prawda, widzę, że w ten sposób masz powód do radości. Czy użytkownik od niku Papa Kalif ma rację? Cóż, myślę, że ma. Informatyk z niego widać, jak jest, jako tako jest dobry, skoro wie co doradzić. Masz jakieś fajne fejki, które mógłbyś mi polecić? Hmm, fejki. No dobre pytanie. Hmm. Może jakby będzie mi się chciało, to może coś poszukam i może wtedy bym polecił. Żono moja, serce moje, zdejmuj majtki, ja pierdolę, ona ma kutasa, a... Oszalałem do wieczora, ja, jaj, żono moja. Pokażesz kiedyś bydlaka na odcinku? Szczerze, nie chciałbym do siebie spraszać nie wiadomo kogo. A już no żadnych bydlaków, nie.
Wiesz, że dawno nic nie nagrywałem, ale muszę coś nagrać, bo tak wypada. Ale co może jakiś Minecraft porno? Ogólnie trzeba będzie przejść metamorfozę, bo ten dziad na awatarze taki stary, że muszę go wymienić na nowszy model. Nie wiem, co byś ty chciał nagrywać. No to co to ty, co ty chcesz tak naprawdę? Ja tylko mogę doradzać lub coś polecać, ale decyzję sam podejmiesz. Znaczy taki stary... Hmm, wcześniej nie wiem, może wydawał się stary, widzę, że trochę dałeś trochę młodszego, już zauważyłem. Ludzie mówią, że Papa Kalif mnie podrabia. Hmm, ja tam nic takiego nie zauważyłem. Czy środkowa strona kiedyś mi wybaczy? No jeżeli jest w miarę człowiekiem wyrozumiałym, to powinien wybaczyć. Stylowy fryz. Ale kto ma stylowy fryz? Nie wiem, bo ja raczej nie, no zwykłe włosy, nic więcej. Dawaj walkę Pokémon w Ultra Sun, Ultra Moon. Hmm, nigdy nie grałem w Pokémon, więc nie wiem, czy walka ze mną miałaby jakiś sens. Chyba żebym miał szczęście taki zwany, nie wiem, fart nowicjusza, czy jak to się nazywa. Wymień siedem grzechów głównych. No to kotka łatwe, że pycha, chciwość, nieczystość, zazdrość, nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu, gniew, lenistwo. Są podstawy. Ej, to czyli ludź kupił ci kompa, czy nie? Hmm. Ale naprawdę, czemu niektórzy tak muszą drążyć takie tematy niekiedy? Hmm, powiedzieć czy nie powiedzieć? A może i powiem, może i nie powiem. Powiedzmy, że tak. <laughs> Penis muzyk. Harmonia genitali? <laughs> Co? Opera jądrowa. Jądro mogą mieć wiele znaczeń, tak naprawdę słowem jądrowa. Jesteś fanem Petrela Fimgantona? Gościa nie znam, dziwne się wymawia jego imię, nazwisko, więc tym bardziej nie znam. Minut dwadzieścia, Jezus Święty, goniec polityczny. Religijny chłop. Może i religijny. Może religijny, chociaż nie wiem. Godzina dziewiąta dwa, dzień dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego rok. czterdzieści cztery zakażonych koronawirusem w Polsce. To prawda, wtedy tyle było. Tyle przynajmniej podawali w statystykach, że to praktycznie dwukrotność tego, co było dzień wcześniej. Czy tornado jest w stanie wyssać gówno z dupska? Tornado to jest chyba w stanie nad człowiekiem pomiatać, a co dopiero zrobić coś takiego? Czy gdyby była duża różnica ciśnień, to gówno by samo z dupska wystrzeliło? Stary, czemu to takie dziwne zaczynasz pytania zadawać? Liczyłem, że na koniec będzie coś mniej dziwnego, a nie jeszcze bardziej.
A co do tego pytania sam, to nie wiem, czy by coś to dało, ale pewnie by coś dało. No ciśnienie prędzej czy później coś by zrobiło. Czy gdyby gej wziął badziąga z dupska innego geja bardzo szybko, to gówno znajdujące się w tym dupsku wystrzeliłoby z niego? Nie wiem, czy chcę na to odpowiadać nawet, bo zaczyna mi się trochę niedobrze robić może. No może nie aż tak nie widać tego, ale... No nie wiem, nie potrafię tego logicznie skomentować. Gówno z dupska, możecie się śmiać. No nie wiem, czy jest tu z czego się śmiać. Czy odkurzacz jest w stanie wyssać gówno z dupska? Błagam cię, Korwinie. Proszę, nie takie typy pytań, serio, bo to... Prawda, ja nie wiem nawet, jak to logicznie komentować. Czy Słowo Boże jest w stanie wystrzelić wszystkie gówna z wszystkich dupsk na świecie? No raczej nie. Czy gdybym wsadził sobie pręcik w dupsko i go uciągnął, i to wyciągnąłbym też gówno, które się w tymże dupsku znajdowało? Wątpię, że to by się skończyło w ten sposób. Raczej by krew poszła, a nie wiadomo co. Czyli jeżeli zamiast drzwi w samolocie byłoby wielkie dupsko, to na pewnej wysokości gówno z tego dupska wystrzeliłoby z prędkością światła? I podobnie, czy w kosmosie gówno jest w stanie samoistnie strzelić z dupska? Korwinie, czemuś ty się tego tematu tak uczepił? Że nawet... No jakieś zadanie mi tu widzę dałeś, że oblicz pierwszą prędkość kosmiczną dla gówna o masie pół kilo o promieniu dziesięć dziesięć centymetrów, które zostało wystrzelone z dupska z siłą dwustu newtonów. Nie wiem dlaczego, co tu miałeś we głowie, żebyś takie tematy mi dawał, ale obliczyć już się mogę pokusić. Żeby spróbować to mimo wszystko policzyć. Dobra, wedle tego wzorku. Jakby to, to było? Newtony. Tam było dwieście newtonów. Masa, masa, chwila. To jest promień w metrach, czyli zero przecinek jeden, to było dziesięć centymetrów. Podziel to na kilogramy, to było pół. Wychodzi z tego już czterdzieści. Myślę, czy muszę to, ten pierwiastek tu wziąć, czy nie muszę. Bo czterdzieści wychodzi mi metrów na sekundę, czy kilometrów na sekundę, ciężko powiedzieć. Znaczy metrów na sekundę by to dało. Jak z pierwiastkowej dodaję to około sześć przecinek trzydzieści dwa metra na sekundę. Taka prędkość. Ja już nie wytrzymię, Lucaso. O.
Ileż można? Tobie też nauczyciele wysłali materiał o samodzielnej edukacji? Jedyne co otrzymałem, to wiadomość od wychowawczyni, która nas uczy angielskiego. Niech będzie pochwalony Krzysztof Kononowicz. Chwała ojcu Kononowi Majorowi świętemu Knurem, Knurmen, wszedł Bóg do chlewu, a tam gnój. Co ty za wiarę wyznajesz, kolego? Lucaso, ale jak nie musisz, to nie głosuj na PiS. Masz własne prawo wyborcze, nie słuchaj nikogo. Zadecyduj sam, a jeśli nie wiesz na kogo, to po prostu nie głosuj i tyle. Panie Korwinie, mogę tu panu zwrócić honor. Tu pan powiedział naprawdę coś bardzo mądrego. To chyba najmądrzejsze, najbardziej przekonujące słowa, jakie widziałem w tym odcinku. I dziękuję za nie, bo to prawda, czasami, gdybym mógł, to w ogóle nie chciałbym się bawić w głosowanie tego typu politykę, bo to jedno, bo to jedna wielka kupa gówna. No niestety. Ale taka jest prawda. Przecież to widać, co się dzieje, co się działo i co się najpewniej będzie dziać. A najpewniej ten odcinek dobiegnie końca. W tym momencie, czy za chwilę, kto wie, no tylko ja. Bo co jeszcze mogę powiedzieć? A tyle, że pewnie już niektórzy zauważyli w poście, który dałem, że wystawiłem swojego e-booka na sprzedaż. Owszem, wystawiłem, linka pokierowałem, ale że już odcinka nie robiłem jako tako, ale nie. Odcinek był, ale wtedy zapomniałem. Teraz wspominam, że jest to możliwe, to, że jest możliwość kupienia mojego pierwszego e-booka, mojej powieści, którą w tej formie zacząłem sprzedawać, bo w ten sposób nie muszę się martwić, że muszę inwestować jakieś już grube pieniądze w nakłady drukarskie. Na razie widziałem, że jedno, jeden e-book został sprzedany, nie wiem kto kupywał, domyślam się, że może ktoś z was, mogę się mylić, ale lepsza już pierwsza sprzedaż niż żadna tak naprawdę. A jeżeli ktoś jeszcze może tego posta nie widział albo nie przegląda aż tak, tylko ogląda na przykład moje odcinki, to oczywiście link będzie dostępny w opisie do stronki, że jak ktoś zainteresowany może nabyć. dwadzieścia jeden złotych to naprawdę. Przy prawie trzystu stronach formatu B pięć to serio, moim zdaniem cena jest dość śmiesznie niska. Bo widziałem serio inne, różną książkę tak sobie przeglądałem i serio, mniej stron niekiedy, a cena wyższa. Więc to moim zdaniem jest dobra okazja. Szczególnie, że w dalszym ciągu jestem w trakcie pisania tak naprawdę już kolejnej powieści, którą podzieliłem sobie na tomy, postanowiłem podzielić. No tom pierwszy zrobiłem, jestem w trakcie pisania drugiego, ale w głowie mi się rodzą pomysły na coś kolejnego. Serio. Czasami mam tych pomysłów tyle, że wręcz chciałoby się natychmiast wszystko pisać, no ale trochę by mi się pomatlało.
Hmm, tak się rozgadałem o tym i zapomniałem, że odcinek już powinienem już zakończyć. Zatem dzięki wam za uwagę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Myślę, że jak się uda, to zrobię go jeszcze jutro. Cześć, moi kochani.